Połapaliśmy tutaj już w trakcie z zawodów ustawienia i trzymaliśmy już ten wynik. Brakowało biegu na przełamanie. Ten początek nie był najgorszy też w naszym wykonaniu. Natomiast no, za dużo dziur w składzie zdecydowanie i tutaj ja musiałem jakby trochę intuicyjnie działać, tak? Szukałem dobrego startowca przede wszystkim. Tutaj z tych startów zawsze Jack Holder słynął, ale dzisiaj kompletnie tutaj nie pasowało mu nic. Przede wszystkim para numer 2 nam tutaj dzisiaj nie zatrybiła, bracia Holderowie. Natomiast no, przede wszystkim tutaj kompletnie jakby, o ile u Chrisa jeszcze ten parametr startowy był, to ile trasa była taka sobie, natomiast u Jacka były tylko momenty.
I tak mimo wszystko ten występ swój uważam za udany. Już pewne rzeczy poprawiłem, niektóre dalej są do poprawy. Wiem to właśnie po tym, czy po biegu juniorskim, czy po kolejnych biegach. Tak jak w tym ostatnim biegu już widać, że byłem dużo szybszy. Gdzieś tam się nie dogadaliśmy na trasie, ale to jak się u nas mówi, to była sytuacja torowa.
Obviously, I'm pretty happy about my performance. But it was a hard meeting. It's very Falubaz. They have a strong, very strong side.
Zapraszam wszystkich kibiców do wsparcia wszystkim zespołu, bo to była ciężka inauguracja dzisiaj dla nas tutaj, natomiast absolutnie tutaj nie poddamy się na pewno, co to nie ma w ogóle żadnej wątpliwości.